Za- Wszystko ci wyślę.
Patryk dzwoni kupić motocykl.
Poczekaj, kończę, bo, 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 bo wsiadam na, na motocykl.
Kup- kupuje G S-a. Hello, hello, a co ja się tak cieszę? A bo właśnie mija kilka dni z tym motocyklem. To jest motocykl do zadań specjalnych. Mój ukochany motocykl do zadań specjalnych. Proszę się nie ścigać ze mną na Czerniakowskiej. Był ze mną w pracy, był ze mną na przyjęciu, był ze mną wszędzie, ze mną był. Wszędzie wszystko robiliśmy. A jak się spisał? Nie boisz się? Nie. Spisał się bardzo, bardzo dobrze. Co pan powie o tym motocyklu?
Sam jedzie.
Sam jedzie?
Z bólem serca oddaję.
I bardzo chciałabym powiedzieć o tym, jakie są jego zalety.
Niesamowite jest to, jaka tu jest pozycja na, na, za, za, kier- na, za kierownicą. Po prostu jaki to jest środek ciężkości.
No, mówiłam. I bardzo koniecznie chciałabym powiedzieć o tym, jakie jest pięć rzeczy, które są w tym motocyklu doskonałe. Tylko pięć, bo można by wymieniać i wymieniać. A zatem tych wspaniałości o tym motocyklu można by wymieniać więcej i więcej, ale jedną ze wspaniałości to jest to, jak się na nim siedzi. Na tym motocyklu siedzi się doskonale. Moje długie szkity radziły sobie bardzo dobrze. Osoba o krótkich nóżkach również, bo ten motocykl się obniża.
W końcu jest niski. Ma krótkie nóżki.
Bardzo fantastycznie działa też ta lampa, w nocy oświetla wszystko. Super działają te reflektory. A hamulce to jest jakiś absolutny sztos. A kultura pracy tego silnika jest mega dobra, mega poprawiona i mega fajna. tysiąc trzysta, jesteś doskonały. To, co mnie urzekło, to fakt, iż ta szyba, ta szyba jest na guziczek. No i zobaczcie sami, bo są i minusy tego motocykla, a ma ich aż pięć.
Pierwszy minus to jest cena, drugi minus cena, trzeci minus cena, czwarty minus cena i piąty minus cena. Ale ma też niewątpliwy plus, który kasuje te wszystkie minusy. To jest jego zajebistość. Ten motocykl jest tym motocyklem, którego absolutnie chciałabym mieć bardzo, bardzo. Ale ja G S-a również zabrałam na spacer. Taki spacer jak tutaj teraz. Zaprowadziłam go na tor do Słomczyna, gdzie milion osób go oglądało, oceniało, podziwiało i wszyscy chcą go mieć. Ja również. Ale jest jeden człowiek, który naprawdę zna się na motoryzacji i naprawdę usiadł i wyraził swoją opinię. Zapraszam do opinii.
<laughs>
Cześć!
Tu jest napisany mój pojazd, czyli on już jest mój, tak?
Tak, proszę bardzo.
Dziękuję. Wow, fajnie.
Tutaj kluczyki, fakturę wyślę pocztą.
On już jest mój. <laughs>
<laughs> Jak się siedzi?
Na, na G S-ie zawsze się siedzi na propsie. Niesamowite jest to, jaka tu jest pozycja na, na, za, za, na, za kierownicą. Po prostu jaki to jest środek ciężkości.
No, mówiłam.
Siedzisz, to zawieszenie, które płynie. No wow. Wow. I uwielbiam, i uwielbiam boksery, jak mi grzeją cały czas nogi.
Doskonały.
Frrrr, w tej temperaturze.
Cieplutko dzisiaj?
No, cieplutko, cieplutko. W krótkich spodenkach na bokserku, powiem ci, jest dobrze. <laughs>
<laughs> Zadowolonyś pan.
Nie no, bardzo. Ja to jakby strasznie lubię boksery z Wałkardana w nich, wiesz, jakby, nie no, lubię to, lubię, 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 lubię. A ona jest po prostu cholernie wygodna do tego, żeby wsiąść i jechać.
I wydawać by się mogło, że powiedziałam o tym motocyklu absolutnie wszystko to, co jest ważne. Powiedziałam jego zalety, powiedziałam jego wady, była również opinia innej osoby, ale pokażę jeszcze kilka detali, bo jednak to jest ważne w tym motocyklu, jak nie bardzo, bardzo ważne. Te wdechy, one są bardzo ładne. Jak sobie zerkniecie w konfigurator B M W, zobaczycie, jakie mamy możliwości. Felgi również zmienione. To jest model akurat G S Trophy.
Silnik, o którym wspominałam, który pracuje bardzo dobrze, bardzo równo. Tutaj kieruneczki są już w osłonie rąk. Szyba na guzik. No i ta lampa. Wspominałam, że ona bardzo dobrze świeci. Hamulce. Co tu oglądać, ale ja lubię patrzeć się na motocyklowe koła. Szczególnie te, które dobrze hamują. Kierownica. Z konfiguratora zorientujecie się, że to jest nieco inna kierownica. A to jest bardzo fajny element, który można wykorzystać do schowania największego z iPhone'ów i nawet się mieści. Zbiornik paliwa i spalanie motocykla sześć przecinek sześć. Uwierzcie mi, więcej się nie da. Grzana dupa. W G S-ie grzana dupa? Nareszcie. Kieruneczek, który jest zarazem światłem stopu, radar, który nas informuje o nadjeżdżającym samochodzie z tyłu, aktywny tempomat. No ten motocykl ma wszystko i na pewno jest tym motocyklem,
Którego serio chciałabym mieć.
Serduszko G S-a odpala ten oto kluczyk.
A teraz adios, jadę zamienić, jadę po dziewięćsetkę, którą już jeździłam na premierze i powstał materiał. Teraz się będę cieszyć bardziej. Cześć.